Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sprawy Kryminalne. To kolejny odcinek poświęcony zaginięciu Beaty Klimek, kobiety, która zniknęła bez śladu 11 miesięcy temu. W poprzednim materiale zastanawialiśmy się, czy mogła odejść dobrowolnie, zostawić wszystko i zacząć życie od nowa. Dziś przeanalizujemy drugą hipotezę. Czy Beata mogła paść ofiarą nieszczęśliwego wypadku? Na początku przypomnę, nie oskarżam nikogo, nie przesądzam faktów. To analiza oparta na ogólnodostępnych źródłach, relacjach i doświadczeniach z innych spraw kryminalnych. W sprawie zaginięć policja zawsze rozważa kilka podstawowych scenariuszy. Dobrowolne odejście, wypadek, udział osób trzecich. Hipoteza wypadku zakłada, że zaginiona osoba nie padła ofiarą przestępstwa, ale wydarzyło się coś nagłego, przypadkowego, co uniemożliwiło jej powrót do domu. Mogło to być zasłabnięcie, wpadnięcie do wody, potrącenie, upadek w trudno dostępnym terenie, a nawet tragiczna pomyłka, przez którą ktoś nie został odnaleziony na czas. W Polsce znamy wiele spraw, w których początkowo podejrzewano ucieczkę czy porwanie, a ostatecznie okazywało się, że przyczyną była tragiczna seria nieszczęśliwych zdarzeń. Podam Wam teraz kilka przykładowych, podobnych spraw. Ewa Tylman, Poznań, 2015 rok. To jedna z najbardziej znanych spraw ostatnich lat. Ewa wróciła z imprezy w centrum Poznania. W pewnym momencie zniknęła z pola widzenia kamer. Poszukiwania trwały wiele miesięcy. Ostatecznie ciało Ewy odnaleziono w rzece Warcie. Wbrew pierwszym teoriom o przestępstwie, najbardziej prawdopodobna wersja to nieszczęśliwy wypadek, upadek do rzeki w nocy. Drugi przypadek zaginięcia seniorów. Wiele razy media informowały o starszych osobach, które wyszły na spacer lub do lasu i nie wróciły. Często powodem były problemy zdrowotne, zasłabnięcie, demencja, brak orientacji w terenie. Niektóre z tych osób odnajdywano po kilku dniach w stanie wyczerpania, inne niestety martwe, w miejscach trudno dostępnych dla ratowników.
Kolejnym takim przykładem będą kierowcy odnajdywani po latach. W Polsce znane są przypadki osób, które zniknęły wraz z samochodami. Przez lata uważano, że mogło dojść do porwania albo ucieczki. Dopiero po dekadzie czy dwóch nawet przypadkowo znajdowano auta na dnie rzek lub jezior. W środku były szczątki zaginionych kierowców. Okazywało się, że przyczyną był zwykły wypadek drogowy, poślizg bądź złe warunki pogodowe, zasłabnięcie. Przypadek turystów w górach. Co roku w Polsce giną osoby w górach czy lasach. Zdarza się, że ratownicy odnajdują je dopiero po czasie. Ofiary zbłądziły, spadły ze skarpy, utknęły w miejscu, gdzie nie było zasięgu telefonu. Choć od początku rozważano różne scenariusze, okazywało się, że winny był jedynie pech i natura. Czy taki scenariusz pasuje do sprawy Beaty Klimek? Pomyślmy. Gdy myślimy o Beacie, trzeba wziąć pod uwagę kilka faktów. Wyszła z domu rano, odprowadziła dzieci, wróciła w stronę mieszkania. Jej samochód stał cały czas na posesji. Telefon, torebka i dokumenty zniknęły razem z nią i nigdy się nie odnalazły. Psy tropiące podjęły ślad, ale urwał się nagle, jakby Beata zniknęła w powietrzu. Możliwe scenariusze wypadku. Po pierwsze, zasłabnięcie. Beata mogła nagle poczuć się źle, zasłabnąć, stracić przytomność. Jeśli stało się to w miejscu osłoniętym, trudno dostępnym, mogła nie zostać odnaleziona. Drugie, potrącenie. Rozważano też hipotezę, że mogła zostać potrącona przez samochód, a kierowca spanikowany zabrał ją razem z rzeczami, by zatrzeć ślady. To jednak już balansuje na granicy wypadku i udziału osób trzecich. Upadek w trudno dostępnym miejscu. Jeśli Beata wyszła poza teren wsi, mogła na przykład potknąć się, wpaść do rowu czy wody. Tego typu zdarzenia zdarzały się wielokrotnie w innych sprawach. Nagły wypadek, a telefon. Dlaczego jednak telefon, torebka i dokumenty nigdy się nie odnalazły? Jeśli doszło do zwykłego wypadku, to te przedmioty powinny być w pobliżu. Ich brak to jeden z największych argumentów przeciwko tej hipotezie.
Co przemawia jeszcze przeciwko hipotezie wypadku? Brak ciała. W przypadku nieszczęśliwych zdarzeń ciało z czasem zwykle się odnajduje. Tu mimo szeroko zakrojonych poszukiwań nie znaleziono nic. Brak śladów rzeczy osobistych, telefon, dokumenty, torebka zniknęły. W scenariuszu wypadku one także powinny się odnaleźć. Psy tropiące urwały ślad nagle. W wypadkach zwykle trop prowadzi do miejsca, gdzie doszło do tragedii. Tutaj ślad się urywa, jakby ktoś Beatę po prostu zabrał. Hipoteza nieszczęśliwego wypadku to scenariusz, który policja zawsze musi brać pod uwagę. Zdarza się, że ludzie giną w wyniku upadku, zasłabnięcia czy tragicznego przypadku, a początkowo wszyscy podejrzewają zupełnie inne historie. W przypadku Beaty Klimek jednak ta wersja wydaje się trudna do obrony. Brak ciała, brak rzeczy osobistych, brak śladów. To wszystko sprawia, że bardziej niż zwykły wypadek przypomina to zaginięcie z udziałem czynników zewnętrznych. Ale podobnie jak w przypadku hipotezy pierwszej, trzeba być uczciwym. Nie można w 100% wykluczyć tej wersji. Dopóki nie znamy całej prawdy, każdy scenariusz musi być rozważany. To była druga hipoteza w sprawie zaginięcia Beaty Klimek. Scenariusz nieszczęśliwego wypadku. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. W kolejnym odcinku podcastu przyjrzymy się najbardziej dyskutowanej wersji. Czy Beata mogła paść ofiarą osób trzecich? Zapraszam, kochani, do subskrypcji kanału i zostawienia komentarza i lajka. Napiszcie, co Wy sądzicie o tej hipotezie. Pa!